Wiertarka. Wiertarka. <laughs> Spawarka jest. Wózeczek też jest. No to teraz jeszcze stół potrzeba i będzie można coś zacząć wreszcie sensownego robić.
Damn. Yeah.
Dzień dobry. Marzy mi się taka piła taśmowa. Kiedyś sobie taką kupię, ale póki co korzystam z tego, co jest. Zauważyłem, że o wiele wygodniej się pracuje, jak sobie ściskiem złapię nie profil do stołu, a kilka profili razem do siebie. Wtedy przynajmniej tymi trójkami mam idealnie równo docięte długości. Jak dojechałem do ostatniego cięcia, to się okazało, że panowie mi źle docięli w sklepie długości i zamiast zostawić 1 cm zapasu, to ucięli 1 cm krócej. Znalazłem całkiem fajną rurę o profilu nieco większym niż ten, który zaprojektowałem, a że to tylko na korzyść konstrukcji, no to z uśmiechem oczyściłem ją z rdzy i zaoszczędziłem kilka stówek. Teraz mogłem wreszcie to sobie na żywo wszystko poprzymierzać, przetestować i o dziwo wyszło bardzo dobrze. Sztywność nawet bez spawania była całkiem zadowalająca, więc fizyka, wzorki i mechanika jednak nadal działają. Dobrze, że teściu ma tutaj taki mini złom, bo stal jest teraz tak cholernie droga. 5 na 5 na 2. Szukam 4 na 4 na 2. A to jest ciekawe ile, to jest 6,5. 4 na 4 na 2 sobie liczę. O, tu jest coś. Tu jest coś. 4 na 4, o. Jest. 4 na 4 na 2 to jest to, czego szukałem. <laughs> Ale z tego to ja raczej nogi nie zrobię. Zdecydowałem się na profil nieco większy, bo zamiast 40 na 40 znalazłem 50 na 50 i grubość ścianki 2 mm. I był to bardzo dobry wybór, bo nawet wizualnie mi ten stół się o wiele bardziej solidnie prezentował. Za same żebra, bez tych szyn podłużnych, je też za ścianą znalazłem, wydałem 520 zł. Kosmos. Współczuję wszystkim, którzy się teraz właśnie budują lub mają taki zamiar. Nie ogarniam już tych cen po prostu. Nogi na szczęście nie muszą być idealnie równe, bo nic na nich nie będę ustawiał i pozycjonował, więc sobie to doprowadzę do porządku, oczyszczę i potem pomaluję. W międzyczasie znalazłem takie ustrojstwo do tej maszyny, które trochę by mi wcześniej ułatwiło robotę, no ale nic, lepiej późno niż wcale.
A ile tu ma być?
54.
Do takiej szczotki to zawsze, ale to zawsze trzeba wziąć okulary, bo lecą z niej często druty i mimo że ja jestem taki lekkoduch, jeśli chodzi o BHP, więc <laughs> najczęściej jest po prostu jolo i jedziemy z tematem, ale jakby mi takie cudeńko wpadło do oka, no to jolo by się od razu skończyło. Jak już ogarnąłem elementy ramy, to przyszła pora na gradowanie żeber do blatu. Fajnie to wygląda na filmie, ale na te wszystkie pierdoły w normalnym życiu nie udało mi się wcisnąć przyspieszenia i kilka godzin poszło z iskrami.
Niestety ten stół muszę spawać od spodu.
Żeby mi się potem te ruchome żeberka ślizgały po szynach, nie hacząc o spawy, więc muszę wszystko ustawić do góry nogami, a to trochę wszystko komplikuje, bo już nie wystarczy, że wypoziomuję te dwie szyny i trzeba będzie kombinować.
Też poziom. Więc tu popodkładałem na tą płytę jakieś kawałki, żeby tu zrobić odstopniowanie. No i jest mniej więcej. Teraz poukładam ten ruszt, bo on musi być w poziomie. Jeszcze sobie sprawdzę potem poziom na tym ruszcie, jak wychodzi. I na niego będę dawał te szyny. Szyny muszę pamiętać, żeby szew tego profilu, on gdzieś tu mają szew. O, tu jest szew. Żeby szew był finalnie na dole, bo do góry będzie dociskana ta boczna poprzeczka wysuwająca. Więc tu gładkie musi iść na dół i że jak odwrócę, żeby było na górze. No i teraz będzie trochę poziomowania, więc ustawię sobie. Zapomniałem statywu. To jest statyw profesjonalny i tutaj jest o.
Żeby za bardzo nie pokrzywić blatu od tego spawania, to robiłem po 3 małe gluty na każdym łączeniu szyny z żebrem. Na wszelki wypadek skakałem jeszcze pomiędzy żebrami i pomiędzy stronami stołu, żeby za długo tego miejsca konkretnego nie podgrzewać, no bo jakby górna powierzchnia szyny się rozgrzała, no to się rozciągnie i zrobi się taki stalowy banan. A jak przyspawam wszystkie żebra, no to potem po ostygnięciu już tak łatwo nie wróci do tej swojej prostolinijności. No a że jestem prosty chłopak i wolę proste blaty, no to się okazało, że takie właśnie glutowanie z doskoku z różnych stron jest dobrym rozwiązaniem, bo stół wyszedł bardzo równy, a przez to, że te gluty nie były super mocne po tych przyłapaniach, no to mogłem jeszcze później lekko sobie porozsuwać żebra, które wyszły zbyt ciasno. Pod koniec popsułem sobie niestety uchwyt, ale udało się go naprawić. Może mi ktoś poradzi, czy dyszę to się ściąga, tak wysuwa po prostu, czy się ją tak lekko wykręca z tej sprężyny. Bo jakimś cudem ją powyginałem ściągając i wyszła mi z tego rowka, który ją trzyma. Na szczęście udało się ją z powrotem wygiąć do tego pierwotnego kształtu i wsadzić na miejsce. Ale teraz nie wiem, czy dobrze ją ściągam, a może po prostu powinienem poczekać, aż ostygnie, zanim ją będę zdejmował. Zdecydowałem, że zostawię 3 żebra i nie będę ich w ogóle spawał do tych szyn, tylko będę je dokręcał. W razie jakbym kiedyś potrzebował większego otworu w blacie na jakieś cięcie lub narzędzie, a wyjęcie tych 3 żeber da mi jakieś 35 cm, więc powinno to wystarczyć nawet na jakąś pilarkę czy frezarkę. Następnego dnia zabrałem się za ramę. Najpierw jednak musiałem zrobić otwory, żeby dokręcić tą boczną przeduszkę do stołu. Z tego co pamiętam z wytrzymałości, no to głównie 2-3 pierwsze zwoje pracują na gwincie, więc postanowiłem to sprawdzić, czy w tej 3 mm ściance uda mi się nagwintować M8 i czy to w ogóle cokolwiek utrzyma, w sensie tą śrubę, którą będę dokręcał tą przeduszkę.
Jak widać nie, <laughs> no ale co się dziwić, w sumie to jest czarna stal i ona ma jakieś 300 megapaskali wytrzymałości, a nakrętki mają pewnie z 2-3 razy taką. No i mają też więcej niż dwa zwoje w środku. Także skończyło się na szlifierce, rozwiercaniu i wspawaniu po bożemu nakrętek. I teraz wszystko działa pięknie. Teraz nogi. Najpierw sobie ustawiłem jedną.
Potem na jej bazie mogłem łatwo wspawać już drugą. No i miałem już stół. Stół z niedospawanymi nogami. Ale jednak tak można pracować. W takich ściskach, powiedzmy wiejskich albo rolnych, dobre jest to, że są w stanie objąć cały traktor, więc mogłem na luzie sobie ścisnąć te moje krótkie nogi do blatu, mimo braku tych talerzyków. Zdradzę Wam małą tajemnicę. Tak długo robiłem ten stół, że zapełniłem całą pamięć w telefonie i na koniec już tylko takie śmieciowe ścinki nagrywałem, walcząc o każdą sekundę. Także zamiast filmu dokumentalnego będzie teraz opowieść. Z kamerą wśród śrubek nie czytała Krystyna Czubówna. To są płaskowniki. Zamierzam z nich zrobić stopki. Nie bardzo ogarniam kręcenie, przymierzanie i trzymanie jednocześnie z chodzeniem, więc ledwo się zmieściłem w kadrze, ale coś tutaj pewnie widać. Ten symboliczny gest oznacza, że poza kadrem wziąłem kątówkę i zrobiłem ciach. A jako że było już późno i trochę nie ogarniałem, to wyszło jak wyszło, ale to w sumie bez znaczenia, bo i tak będzie tam spaw, znaczy się glut, a spawać się mam nadzieję kiedyś nauczę. To jest punktak i jakbym miał teraz Nokia 3310 zamiast tego Samsunga, to bym wam to udowodnił, a teraz musicie sobie tylko wyobrazić, że robię jeb i powstaje dołek, który następnie rozdrapuję owym wiertłem No może nieco większym, bo finalnie powstał taki oto otwór. Otwór wprost idealny na przyjęcie śruby M16 albo M14, już nie pamiętam teraz. W każdym razie jak sprawdziliśmy kilka minut wcześniej, śruba lubi nakrętki, więc voila, trzeba ją tylko przyglutospawać. O, tak mniej więcej gdzieś tutaj. I takim oto wyrafinowanym efektem udałem prąd i teraz oddaję głos do studia.
Tak wygląda obspawane, obsmarkane i do góry nogami i wchodzi tam. I to jest regulacja.
No i tak to wygląda. Muszę przyznać, że coraz lepiej mi te glutospawy wychodzą. Jeszcze tylko wyspawam kilometr drutu i może mnie zatrudnią do spawania tego płotu przy Białorusi.